Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Maro. Jestem kierowcą autobusu. Dzisiaj chciałbym Państwa oprowadzić po nowym dworcu autobusowym. Zapraszam do środka. Tak więc jesteśmy na dworcu kolejowym. A teraz najważniejsze. Pokażę Państwu, jak w prosty sposób można dostać się na dworzec autobusowy, który znajduje się dokładnie pod nami. Są trzy sposoby wejścia. Gdy wchodzimy od ulicy Młyńskiej czy też placu Szewczyka, najłatwiej będzie skorzystać ze schodów ruchomych. Wchodząc od ulicy Słowackiego, które znajduje się za mną, najlepiej będzie Państwu skorzystać z tego oto wejścia. Teraz jesteśmy przy kasach biletowych, przy których są środkowe, ostatnie drzwi, w które właśnie wejdziemy. Z nich powinny korzystać osoby niepełnosprawne, ponieważ znajdują się tutaj windy. A teraz zapraszam dalej. Bardzo ważny punkt informacyjny. Tablica informująca o tym, z którego stanowiska odjeżdża dana linia. Przypuśćmy, chcę odjechać autobusem linii 674 w kierunku Giszowca. Sprawdzam sobie. Kierunek Giszowiec 674, autobus staje na stanowisko numer 4. Więc chodźmy. A teraz jeszcze raz sprawdzam na drugiej tablicy dokładnie, gdzie się znajduję i w którym kierunku muszę się udać. Muszę skręcić w prawo. To jest stanowisko numer 4, z którego odjeżdża mój autobus. Proste, prawda? A skoro jesteśmy już na dworcu, to przyjrzyjmy mu się dokładniej. Sam dworzec to wyspa, na której znajduje się 10 przystanków. Na każdym przystanku znajdują się rozkłady jazdy i krzesła, a po środku i na końcu wyspy miejsca, gdzie można kupić bilet. To już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłej podróży.